Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu Akademickiego Klubu Myśli Społeczno-Politycznej. Temat dzisiejszego spotkania to Ojcowie Niepodległości Roman Dmowski i Józef Piłsudski. Witam bardzo serdecznie naszych dzisiejszych gości, pana profesora Waldemara Parucha. Pan profesor jest pracownikiem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej oraz kierownikiem Zakładu Teorii Polityki i Metodo- Metodologii Politologii. Pan profesor jest autorem wielu publikacji naukowych poświęconych myśli politycznej obozu Piłsudczykowskiego. Witam również bardzo serdecznie naszego stałego, można powiedzieć stałego bywalca, profesora Mieczysława Rybę. Pan profesor jest pracownikiem tego uniwersytetu, kierownikiem Katedry Historii Systemów Politycznych dziewiętnastego i dwudziestego wieku oraz wybitnym, oraz wybitnym badaczem o, obo, myśli obozu narodowego. Nie przedłużając, ponieważ mieliśmy małą przerwę, chciałbym serdecznie pierwszemu oddać głos panu profesorowi Waldemarowi Paruchowi.
Witam Państwa, dziękuję Panu za oddanie głosu. Jeśli Państwo pozwolą na siedząco, bo ponoć mamy film oglądać, to rzadko się zdarza, żebyśmy stojąc oglądali jakiś film, o ile to nie jest dzieło, które ma nas zachęcić do jakiejś aktywności, tak zwanej polityki czynnej, jak to mawiał Roman Dmowski. Żartując przed chwilą, pan profesor Ryba stwierdził, że się wyprofilowałem na Piłsudskiego. Jedna rzecz, <laughs> jedna rzecz jest w tym prawdziwa, to to dla pani. Byłem wczoraj u fryzjera, to fakt, ale nie z zamiarem profilowania się na kogokolwiek, ale o materii profilowania to powiem Państwu nie anegdotkę. To jest sytuacja, która autentycznie miała miejsce. Mój świętej pamięci tata, kiedy wydałem pierwszą swoją książkę o mniejszościach narodowych, gdzie na okładce jest standardowo Józef Piłsudski, no wtedy niedowidzący, mający siedemdziesiąt cztery czy pięć lat, patrząc na tę okładkę, kiedy darowałem mu tą książkę w prezencie, mówi: dobra, dobra, wszystko rozumiem, napisałeś książkę, to po co tu swoje zdjęcie umieściłeś? <laughs> Szanowni Państwo, nie będę Państwu opowiadał o szczegółowych zasługach Józefa Piłsudskiego w walce o niepodległość. Z jednego prostego powodu. Na filmie Państwo wiele informacji na ten temat uzyskacie, ale chyba powód jeszcze drugi. Jest to katalog zjawisk, czynów i faktów, na pewno studentom i Państwa tutaj gościom znany, z racji tego, że Te informacje są przekazywane za trzeciej Rzeczypospolitej chyba od samego początku jej istnienia. Natomiast koncentruję się na takich kwestiach natury trochę innej. Mianowicie, co można wyczytać z zachowań Józefa Piłsudskiego, komendanta, wcześniej socjalisty, później naczelnika państwa i dyktatora po maju tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w kontekście walki o jakiekolwiek wartości. Jeśli za taką wartość uznać niepodległość, to na pewno tutaj wkład Józefa Piłsudskiego był bez wątpienia wielki. Szanowni Państwo, z Piłsudskim wiąże się pewien sposób myślenia. Myślenia nie tylko o niepodległości, ale myślenia w ogóle o polityce. Trochę odmienny od tego, który był prezentowany w książkach Publicystyki politycznej Romana Dmowskiego. W pierwszej kolejności Piłsudski doszedł do wniosku, że w rzeczywistości politycznej mamy do czynienia z dwoma trendami. Z jednej strony ze, z wątkami statycznymi, jak on pisał, z drugiej strony z wątkami zmiennymi. One współistnieją obok siebie. Dynamika tych drugich jest trudna do zbadania, trudna do, trudna do ustalenia, ale na, niemniej dzieje nie są przypadkowe. Skoro one nie są przypadkowe, czyli działają pewne prawa, to człowiek może oddziaływać w ramach tych praw, czyli może być twórcą rzeczy tak wielkich, jak i małych. Ale żeby czyn taki, taką wolę decyzyjną w sobie wskrzesić, potrzebna jest umiejętność czytania tej rzeczywistości. Przez każdy czyn, jakieś działanie może przynieść pozytywny skutek dla tego, kto te decyzje podejmuje, dla jakiegoś ośrodka decyzyjnego. I żeby tą rzeczywistość umieć rozpoznać, według Piłsudskiego i temu pozostał wierny do końca swojego życia, potrzebna jest tak zwana wielka idea. Jeśli jej się nie ma, to poznawanie rzeczywistości po prostu nie ma sensu, do niczego ciekawego i ważnego nie prowadzi. Na początku dwudziestego wieku, a więc w momencie, kiedy wysiadał z tego tramwaju socjalizm ponoć i na tym przystanku niepodległość, doszedł do przekonania bardzo ważnego, że nie ma jednej teorii, jednej wiedzy, jednego sposobu myślenia, który pozwala poznać ową rzeczywistość. Nie jest tak, że za pomocą marksizmu, a gdzieś tam fragmenty dzieł marksistów czytał, czy też za pomocą dzieł, dzieł polskich nacjonalistów końca wieku dziewiętnastego, czy za pomocą chociażby nawet opracowań właściwych dla komunistów i wszelkich nurtów, które wtedy się wyodrębniały, rzeczywistości poznać się nie da. Narzędzi jest dużo poznawania rzeczywistości, a przede wszystkim najciekawszym i najważniejszym, i to polecam zawsze studentom politologii, jest matematyka. Dzięki niej możemy wiele rzeczy wyliczyć, wiele rzeczy sobie uświadomić, że mamy szansę je osiągnąć, jeżeli wykorzystamy chociażby rachunek prawdopodobieństwa. Wiele jest wypowiedzi marszałka, kiedy posługiwał się tym właśnie określeniem, mimo że przecież wykształcenia matematykiem nie był.
To jest pierwszy element, który na pewno wniósł do polskiego myślenia o polityce. Pewne specyficzne, ciekawe podejście do tej polityki. Po drugie, jego stosunek do przeszłości. Był zwolennikiem przekonania właściwego dla krakowskiej szkoły historycznej, że Polacy swojego, swojego upadku są najważniejszą przyczyną. Z tym, że usiłował i potrafił twórczo wyciągnąć z tego wszystkiego wnioski. Nie bez powodu już w czasie czynu legionowego najbliższe jego otoczenie traktowało Piłsudskiego jako człowieka uwikłanego w przeszłość. Miał być, jak to jeden z pamiętnikarzy wówczas napisał, Bruno Schulze, może Państwu to przeczytam, wyszedł z podziemi historii, z grobów, z przeszłości, ciągnął za sobą przeszłość jak płaszcz ogromny na całą Polskę. Przez wielu był potem literatów, poetów, zwłaszcza po maju dwudziestego szóstego roku postrzegany jako ten, któremu udaje się odrabiać grzechy przeszłości. To jest też cytat z jednego z tekstów publicystyki politycznej. Spostrzegano więc w Piłsudskim zarówno spadkobiercę przeszłości, ale także jej, jej ucieleśnienie, czyli pewnego rodzaju ciągłość, gdzieś tam od czasów jagiellońskich po Rzeczpospolitą obojga narodów, powstania narodowe, listopadowe, a przede wszystkim styczniowe, i czyn legionowy miał być pewnym etapem, etapem w wielkim procesie w związku przyczynowo-skutkowym, wcale nie ostatnim. Można chyba zaryzykować twierdzenie, ono będzie takie dość ostre, że z marksizmu mógł Piłsudski wziąć, mógł, na to dowodów oczywiście nie mamy, bo badanie myśli politycznej jest bardzo trudne, przekonanie o tym, że nie ma w działalności politycznej celów, które się osiąga i się realizuje, można powiedzieć, po nich polityka się kończy. Nie, że jest jakiś związek, że są następne etapy, następne fazy. Historycy nazwali ten sposób działania Piłsudskiego drogą etapami. Że można w polityce rozpisać aktywność polityczną na pewne fazy. Tego twierdził, że jest możliwe poprawianie historii, jak to pisał, uzupełnianie historii, że można, to jeszcze raz powtórzę, odrabiać grzechy przeszłości. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, kiedy powstawał Rząd Narodowy w Powstaniu Styczniowym, w mniemaniu Piłsudskiego pozostało jedno wspomnienie, jeden taki przekaz dla niego i dla jego pokolenia ważny. W jednym ze swoich, swoich wypowiedzi, wprawdzie z roku dopiero tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, odczytał, przekazał to określenie: idź i czyń. To miał być jakiś wniosek, jakaś zachęta do aktywności. Przedstawiał tę myśl w kontekście tego, jak oceniał swoją własną działalność w czasach legionowych, czyli mówił o swojej własnej działalności.
Następny wkład, następny element, który warto podkreślić w dorobku Piłsudskiego w kontekście niepodległości, to było wypracowanie czterech takich elementów, które można byłoby nazwać spadkobiercą, taką ideą główną dla obozu piłsudczykowskiego zarówno w okresie legionowym, w czasie po pierwszej wojnie światowej, czyli w okresie obozu belwederskiego, jak i po maju. Te cztery elementy to po pierwsze traktowanie narodu polskiego jako wspólnoty politycznej. W tym zdecydowanie różnił się od Romana Dmowskiego. Moim zdaniem był ostatnim ważnym politykiem polskim, który podjął próbę, realną próbę ukierunkowania polskiego myślenia o wspólnocie narodowej w kierunku politycznym, nie w kierunku etniczno-narodowym. Moim zdaniem poniósł porażkę. Dowodem na to jest jeden element. W drugiej połowie lat trzydziestych obóz postpiłsudczykowski, czyli następców Piłsudskiego, przesuwał się wyraźnie w kierunku narodowego myślenia o narodzie. To było wyraźnym potwierdzeniem tego, że ta próba, ostatnia próba się po prostu nie udała. Po drugie, że można wywołać, i Polska jest w stanie to zrobić, i Polacy są to w stanie zrobić, takie przekształcenia polityczne i terytorialne w Europie Środkowej, żeby Rzeczpospolita, numer dwa, gdzieś w przyszłości pewnie i numer trzy, będzie mogła odzyskać swoją pozycję i status międzynarodowy tak, jaki posiadała Rzeczpospolita Obojga Narodów. Że jest to po prostu możliwe. To był całkowicie nowy wniosek w porównaniu z tym, jakie były formułowane w polskiej myśli politycznej w ostatnich dekadach wieku dziewiętnastego. Tam jeśli myślano o Rzeczypospolitej, to raczej był to sen o Rzeczypospolitej, a nie realne plany odzyskiwania pozycji na arenie międzynarodowej. I po czwarte, była to polityka wobec mniejszości narodowych. Że można poprowadzić taką politykę i państwo polskie, kiedy ono się pojawi na arenie europejskiej, będzie gotowe do takiej polityki, żeby przekonać mniejszości zamieszkujące Rzeczpospolitą, że istnieją cenne dla nich racje państwowe, że będą w stanie te racje państwowe w określony sposób zrozumieć, w określony sposób zaakceptować. Następny element, bodajże trzeci czy czwarty, jest to przewartościowanie relacji między romantyzmem i pozytywizmem. Jak Państwo mniej więcej pamiętacie, w Polsce romantyzm i pozytywizm są sobie przeciwstawiane. Dwa kompletnie różne nurty i w literaturze, i w myśleniu, w tym także w filozofii politycznej, ale także w myśli politycznej. Romantyzm nam się kojarzy obiegowo z wielkimi ideami, ze swoistymi ideami, których się zrealizować nie da, o których się raczej śni, o których się marzy. Natomiast pozytywizm to z kolei organiczne podejście do środków, jak gdyby dominacja środków w strategii politycznej, środków, które są niejako stawiane w miejsce wielkich idei. Posługujemy się tylko takimi środkami, jakimi dysponujemy, a że w potencjale narodu polskiego końca wieku dziewiętnastego tych środków było bardzo mało, w tym najważniejszego nie było państwa, w wyniku czego Polaków w mniemaniu dużej części elity społecznej polskiej końca lat dziewięćdziesiątych na niewiele było stać. Nawet te nurty dominujące w życiu legalnym, czy to w zaborze austriackim, czy to w zaborze rosyjskim, czy to w zaborze pruskim, niemieckim, ograniczały się do aktywności w ramach struktur, które zaborca oferował.
Natomiast nie pojawiały się wielkie idee. W mniemaniu natomiast Piłsudskiego można połączyć pozytywizm i romantyzm. Z romantyzmu wziąć wielkie cele, z pozytywizmu środki. W mniemaniu Piłsudskiego nie można było realizować wielkich celów za pomocą środków nieistniejących. Natomiast nigdy środki, środki, którymi dysponujemy, nie mogą ograniczać wizji i koncepcji politycznej. Bo jeżeli by policzyć broń, jaką posiadali legioniści, P O W, kiedy w tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchała Wielka Wojna, broń, jaką dysponowała Armia Polska w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku czy w tysiąc dziewięćset osiemnastym na jesieni, to te czyny, te idee, które wtedy zostały podjęte, nigdy nie powinny się pojawić. Bo jeżeli powstańcy wkraczali na ziemię kielecką z przekonaniem, że będzie walka o jakąś niepodległość, to łagodne otoczenie, łagodna reakcja na tego typu zachowania to po prostu mógł być śmiech. Państwo wiecie, w Kielcach pozamykano okna po prostu. Tak potraktowano tych wkra-, tych wkraczających, tą pierwszą kadrową. Jeżeli zestawić siłę ludzką, jaką dysponowało Wojsko Polskie w tysiąc dziewięćset osiemnastym czy dziewiętnastym roku, a nawet w dwudziestym wyprawa na wschód była, była politycznie niemożliwa do zrealizowania. Natomiast, bo to były wielkie idee. Natomiast dominacja tych idei spowodowała, że za pomocą tych środków podjęto próbę zrealizowania wielkiego planu. Wiemy finalnie, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na jesieni ten plan legł w gruzach. Z tym, że w świadomości Piłsudskiego on nadal pozostał. Jeśli przeanalizujemy myśl polityczną jego po maju dwudziestego szóstego roku i jego następców po maju tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, mamy dwa, dwie, dwa poziomy myślenia o polityce. Z jednej strony koncepcja strategiczna, ukryta gdzieś tam w zakamarkach duszy, w zakamarkach myśli, że przyjdzie taki czas, że będzie można wrócić tego wielkiego planu z tysiąc dziewięćset osiemnastego i dziewiętnastego roku, i na drugim poziomie niższym myślenie o polityce realnej. Dlaczego to rozdwojenie występowało? Proszę pamiętać, że już od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Józef Piłsudski, mamy na to dowody, jego wypowiedzi z tego czasu, postawił bardzo właściwą prognozę. Idzie następna wojna. W połowie tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku takie prognozy wydawały się mrzonką. To jest moment, kiedy jeszcze Europa cieszyła się z owoców końca pierwszej wojny światowej. On już wyraźnie mówił, idzie wojna, nadchodzi wojna, ona wybuchnie. Słynna wypowiedź trzydziestego czwartego roku, ta bardzo prognostyczna, kiedy ona wybuchnie, za owe cztery pięć lat. Nawet się okazało, że i te prognozy były dość, dość wiarygodne. Skąd takie, wydawałoby się, wróżbiarskie przepowiednie? No z jednego powodu, tego pierwszego, o którym mówiłem na początku. W mniemaniu Piłsudskiego w polityce wiele można wyliczyć. Polityka nie jest działalnością kompletnie irracjonalną, kompletnie opartą na emocjach, na jakiś, na sprawianiu tylko i wyłącznie wrażenia. Że są pewne elementy, które pozwalają właściwie i skutecznie prognozować. Wiemy dzisiaj już na podstawie wiedzy politologicznej, że się wcale nie mylił. Że faktycznie prognozować można. Owszem, można stawiać prognozy no, negatywne, te, które się nie sprawdzą, albo się sprawdzą w jakimś odsetku, ale nimi taką zdolność dysponujemy. Szanowni Państwo, i chyba ostatni element, o którym chciałbym powiedzieć, najbardziej trwały, który pozostał po czynie i legionowym, i po wydarzeniach z jedenastego listopada, tych symbolicznych wydarzeniach jedenastego listopada, to jest model polityki zagranicznej. Dlaczego jest to najtwardsze? Ponieważ jest to ten element, który z przemyśleń Piłsudskiego pozostał aktualny do dziś. No bo jeżeli, szanowni Państwo, sobie uświadomimy, że plany federacyjne w jakimś sensie są w Europie realizowane, w jakimś sensie, powtarzam, przez struktury unijne, no to zrozumiemy aktualność te, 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 tych przekonań. Ponieważ na czym polegała wizja czy koncepcja polityki zagranicznej? Że siłę Polski można budować tylko i wyłącznie na wschodzie. Że rozwiązanie zagadki fatalnego położenia geopolitycznego, a o nim nie ma co dyskutować, można rozwiązać zaczynając go rozwiązywać od wschodu. Nie da się tej zagadki rozwiązać od strony zachodniej. Nie da się bowiem nigdy rozwiązać zagadki niemieckiej jako pierwszej. Można zawsze rozwiązać najpierw zagadkę rosyjską. I no jak ją zrobić? Wtedy, w tysiąc dziewięćset czternastym roku, rozbijając Rosję carską po tak zwanych, po tak zwanych szwach narodowościowych. Po tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku czy dwudziestym likwidując Rosję bolszewicką, także wykorzystując czynnik narodowościowy. Jeżeli sobie uświadomimy, że pewnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku siedemnastego września można było powiedzieć, że Piłsudski przegrał, to będąc w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym czy szóstym można byłoby postawić całkowicie już inną ocenę y, o, re-, możliwości realizacji jego koncepcji. Po drugie, owo, owe zmiany na wschodzie miały służyć temu, żeby pozycję Polski wzmocnić, wzmocnić w Europie Środkowej. Wzmocnić poprzez zależności federacyjne lub poprzez zbieżność interesów. Zależności federacyjne się nie udało ich stworzyć w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym i dwudziestym roku. Zbieżności interesów też były wątpliwe, jeśli chodzi o lata trzydzieste na przykład dwudziestego wieku, ale takie próby były podejmowane na początku dwudziestego pierwszego wieku, chociażby przez Lecha Kaczyńskiego na urzędzie prezydenta i przez rząd Prawa i Sprawiedliwości w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego. Jeżeli dokona się takiej, takiej zbieżności interesów, yy, połączy się z wspólnotą interesów państwa Europy Środkowo-Wschodniej, wówczas można być ważnym graczem w relacjach z Niemcami. Wtedy można dopiero ułożyć stosunki z Niemcami. Rozpoczęcie od układania się stosunków z Niemcami powodować musiało zawsze przekształcenie Polski w państwo albo klientystyczne wobec Niemiec, albo natychmiast skonfliktowane z Rosją, która obawiająca się pozycji hegemonii Niemiec w Europie chciałaby zawłaszczyć wtedy Europę Środkową i Europę Wschodnią. Te elementy niewątpliwie pozostały. Szanowni Państwo, na, na zakończenie chciałbym opowiedzieć takie jedno porównanie. To jest porównanie, które często stosuję, żeby zapowiedzieć mojego kolegę profesora Mieczysława Rybę. To jest słynne dwie mentalności, mentalność pączka i mentalność obwarzanka. Mamy dwóch polityków W których się mówi, że ich trumny rządzą Polską. Nieprawda, to kulinaria rządzą Polską. Na czym polega mentalność pączka, na czym polega mentalność obwarzanka? Mentalność obwarzanka to oczywiście Józef Piłsudski. Państwo wiecie, co to jest obwarzanek, takie galicyjskie bardzo. Jak, się, jak obwarzanek wygląda? To jedyne, co jest w nim wartościowe, to jest na zewnątrz. W środku jest pustka. Jak zlikwidujemy to, co jest na zewnątrz, nie będzie obwarzanka w ogóle. Ale proszę pamiętać, że bez pustego środka też nie ma obwarzanka. Kiedy my środek zapełnimy ciastem, to już nie jest obwarzanek, jest jakiś placek, nie wiem, podpłomyk i tak dalej. W mniemaniu Piłsudskiego najwartościowsze były Kresy. Z Kresów pochodził, tam się mentalność kształtowała. Dlatego też obóz sanacyjny nigdy nie zamierzał się zgodzić na jakiekolwiek zmiany granic. Bronił korytarzy wileńskiego, lwowskiego, pomorskiego, śląskiego. Stąd też taka niechęć do Warszawy. Nie ma żadnych pozytywnych wypowiedzi Piłsudskiego o Warszawie. Mieszkał w Warszawie, bo musiał, prawda, bo był naczelnikiem, później dyktatorem. Mentalność pączka to oczywiście Roman Dmowski. Pączek najwartościowszą część ma w środku. No, pączek bez nadzienia jest niewartościowy. Możemy to ciasto tam, prawda, sobie urywać od tego pączka. Może być pączek z bardzo dużą ilością ciasta, z mniejszą ilością ciasta, ale ten dżem, ta marmolada, zwłaszcza te, te konfitury różane są najwartościowsze. Ale szanowni Państwo, bez konfitur nie ma pączka. No jest jakieś inne ciasto. Bez ciasta same konfitury też nie stanowią pączka. Dopiero te dwa elementy połączone ze sobą są, są, są ciekawe i są, są, są apetyczne. Dlatego też u Dmowskiego było zawsze, była zawsze większa skłonność do elastyczności w polityce. Piłsudski rzadko, rzadko kiedy taką skłonność przejawiał, zwłaszcza po maju tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję panu profesorowi, a o zabranie głosu poproszę teraz pana profesora Mieczysława Rybę.
Proszę Państwa, na samym starcie jest kilka minusów, które w mojej wypowiedzi czy, czy w stosunku do pana profesora Parucha mam. Jeden to, że do Dmowskiego nie jestem podobny, choćbym do fryzjera chodził i pięć razy i to mu powiedziałem na samym <laughs> początku, więc przewaga podobieństwa do Piłsudskiego jest oczywista. Druga rzecz jest taka, że za nami, znaczy przed nami, przepraszam, jest film o Piłsudskim, a nie o Dmowskim, a kolega powiedział, że mamy mówić jednak o Piłsudskim, przepraszam, o Dmowskim, w związku z czym yy, no, ta dysproporcja musi się naturalnie yy, pojawić. Natomiast w sensie pozytywnym to chciałbym wyrazić radość z Państwa obecności, bo widzę, że nie jest tak w zupełności, jak je doświadczenie mi mówi, Że coraz więcej młodych ludzi, kiedy się ich pytam, nie tam Dmowski i Piłsudski, no bo to już w ogóle są jakieś takie białe plamy, ale kto to był Hitler, to odpowiedź brzmi, to chyba zły człowiek był. Więc jednak widzę, że Państwo coś więcej po pierwsze wiecie już na poziomie edukacji podstawowej, a po drugie Państwa zainteresowania idą tak jak za moich czasów studenckich do tego ciągłego sporu o niepodległość, jeśli możemy to dzisiaj nazwać sporem, ale przynajmniej zainteresowania niepodległością jako taką. Bo rzeczywiście, proszę Państwa, w tej tradycji politycznej Polski od osiemnastego wieku my rzeczywiście mówimy o tym romantycznym nachyleniu, konserwatywnym i powiedzmy tym pozytywistycznym w sensie pracy organicznej i tak dalej. Tymczasem w tradycji polityki polskiej niestety jest też targowica, niestety jest też ten osiemnastowieczna sprzedajność, która być może w dzisiejszych czasach jest o wiele bardziej i bardziej chłonnie przyjmowana przez elity niż to, co zwiemy tradycją piłsudczykowską czy narodową, w jakiś sposób obie zdefiniu-, definiując jako niepodległościowe. Natomiast to, co chciałbym, no bardzo mi trudno będzie jakoś nie polemizować chociaż trochę, chociaż będę robił wszystko, żeby tego uniknąć, bo rozumiem, że takiego w programie <laughs> czasu nie ma. Natomiast kiedy końcem lat osiemdziesiątych, bodaj w osiemdziesiątym ósmym roku generał Jaruzelski przywrócił tę pamięć o Piłsudskim i o niepodległości, chcąc jak gdyby usprawiedliwić swoją dyktaturę w kraju. Zresztą do dzisiaj on tak troszkę usprawiedliwia swoje poczynania związane ze stanem wojennym, mówiąc, że przecież Piłsudski zrobił zamach majowy i jest bohaterem tak jak ja. Więc wtedy, kiedy, kiedy Jaruzelski w osiemdziesiątym ósmym zaczął, zaczął się ten, ten element takiej propagandy, czy też powiedzmy pokazywania tej niepodległości w formule Piłsudskiego, to jeden ze starych narodowców, czy ludzi z życia politycznego okresu międzywojennego, kiedy zobaczył to w telewizorze, powiedział: sanacja wróciła do władz. Jak wiadomo, ta ustawa o czci marszałka chyba jeszcze obowiązuje, <laughs> w związku z czym siła tego naporu była duża. A mówię to w tym kontekście, że mamy troszkę taką dysharmonię, jeśli idzie o przekaz, nie tylko medialny, ale i edukacyjny, szeroko rozumiany, jeśli bierzemy pod uwagę ten element niepodległości. Bo niewątpliwie sam Piłsudski jest symbolem tejże niepodległości, chociażby ze względu na fakt bycia tymczasowym naczelnikiem państwa, ze względu na chwalebny fakt chociażby likwidacji rządu lubelskiego, <laughs> który notabene jest chwalony jako, ale powiedzmy był dzielnicowy i z pewnymi zagrożeniami konfliktu takiego ogólnokrajowego. I ze względu chociażby na, na fakt, że był naczelnym wodzem w czasie wojny polsko-bolszewickiej, ale przypisywanie mu w każdym z tych wy-, wypadków czy tych ważnych wydarzeń monopolu no jest po prostu, delikatnie rzecz biorąc, dysharmonią, ale oczywiście też ogromną, ogromnym takim zafałszowaniem historycznym, przeakcentowanie. Jeszcze raz mówię, mi nie chodzi o to, żeby pewnych rzeczy nie dowartościować, czy pewnych rzeczy nie zauważyć, szczególnie tej umiejętności jednak bym powiedział taktycznej w przejmowaniu steru w momentach takich kluczowych dla życia państwowego, bo jest początek niepodległości, człowiek wraca z więzienia i jest, jest dyktatorem niemalże wobec Sejmu i później jest moment taki dwudziestego szóstego roku, kiedy znowuż jest dyktatorem i przejmuje tę sterowność praktycznie do końca życia. Więc ta umiejętność tutaj była duża. Co nie znaczy, że no powiedzmy inni nie mieli zasług, ale mało tego, że być może inni nie mieli większych zasług. Znaczy weźmy jedną, z jednym mitem chciałbym się przynajmniej tutaj uporać, bo niedługo jest jedenastego listopada i w telewizji z pewnością zobaczymy, jak to Piłsudski stworzył